Dzień dobry, witam Was, kochani, w tym odcinku ekstra, odcinku sobotnim. Mam nadzieję, że zaparzyłaś sobie, czy zaparzyłeś filiżankę dobrej kawy czy ulubionej herbaty, bo będziemy mówić dziś o kosmetykach. Pomyślałam sobie, że skoro już był odcinek o tym, co znajduje się w mojej torebce zainspirowanym Vogiem, to dziś odsłonię, pokażę Wam swoją kosmetyczkę, swoje ulubione produkty. Podzielę się z Wami swoją recenzją na temat tego, co tam jest, jakie skarby. Chociaż bardzo żałuję, że odcinka nie mogę nagrać ze swoją siostrą, Martą. Bardzo Ciebie pozdrawiam, ponieważ słuchajcie, moja siostra to jest ambasadorka kosmetyków. Kocha absolutnie testować różne nowinki, nowości, czasami sparzyć się na nich również. No i siłą rzeczy powiem Wam, że czasami przejmuję od niej niektóre produkty, choć uważam siebie za absolutną minimalistkę w kosmetykach, również w makijażu znacie mnie less is more. Bardzo lubię naturalny make-up i również korzystanie z takich niekonwencjonalnych rozwiązań, jeśli chodzi o pielęgnację i kosmetyki. Kochani, zapraszam, kochane, zapraszam do obejrzenia odcinka. I oczywiście jako profesjonalna youtuberka zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału. Będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Przyznaję się bez bicia, że mogłabym tematowi pielęgnacji, kosmetyków poświęcić nieco więcej czasu i nie mówię tego z jakiejś kokieterii, ale rzeczywiście tak jest, że <sighs> słuchajcie, marzę o tym, żeby częściej nakładać sobie maseczki na twarz, marzę o tym, żeby częściej robić peelingi. Mam też taką nadzieję, czy też życzenie, żebym częściej spędzała swój czas na przykład w salonach kosmetycznych, przyjmując fantastyczne masaże twarzy, ciała. Ale fakt faktem jest taki, że większość rzeczy wykonuję sama i porównując się do naprawdę profesjonalistek, moich koleżanek cudownych, które bardzo są sfiksowane w tym temacie kosmetologii, to wypadam blado. Niemniej jednak myślę, że kilka produktów z tej walizki jest wartych z walizki, z kosmetyczki, jest wartych uwagi.
Tutaj muszę popatrzeć. Ostatnie odkrycie i to jest taki prezent urodzinowy dla, słuchajcie, mojego partnera. Niesamowity krem, który skradł moje serce. On jest akurat do cery wrażliwej. Taki ultra, ultra nawilżający, gdzieś tam redukujący, słuchajcie, jakieś zaczerwienienia, skórę podirytowaną. I jak z kremami muszę Wam powiedzieć, że mam bardzo często problem w doborze, to ten krem jest magiczny. Jest niesamowity. Wiem, że jest kilka ich rodzajów do różnych typów skóry, ale muszę przyznać, że ten robi robotę. Niesamowite odkrycie, odkrycie tego miesiąca. Oczywiście, słuchajcie, przed nałożeniem kremu bardzo często towarzyszy mi taka baza, koncentrat, również marki Shiseido, ultra też nawilżający. Cóż mogę o nim powiedzieć, ma taką bardzo fajną, delikatną, słuchajcie, konsystencję. Nie wiem, czy jest to zauważalne. Marka Aesop ma fantastyczne olejki do ciała i to jest taki mój olejek do ciała, który no, służy mi jako balsam, bądź też olejek, który z tym balsamem po prostu mieszam. Fantastyczny, z olejkiem jojoba, z nutą pomarańczy, liścia laurowego. Cudowna sprawa. I choć do twarzy nie podpasowała mi ta marka również jako balsam, muszę przyznać, że wszelkiego typu olejki, tudzież to jest taki balsam na końcówki, który pięknie harmonizuje te włosy. To jest taki balsam też, który używam bardzo, bardzo często, gęsto, praktycznie po każdym umyciu włosów, gdzieś tam do stylizacji fryzury. Nie wiem, czy to widać, słuchajcie, czy nie widać. Będę starała się, żeby było widać. Widzę, że się rozmazuje. Niemniej jednak bardzo fajnie nawilżający, zwłaszcza końcówki. I ja czasami mieszam ten produkt z również Aesopem. To jest takie serum, słuchajcie, dyscyplinujące włosy. W zasadzie tyle mogę powiedzieć. Bardzo fajne ma właściwości właśnie w połączeniu z tymi dwoma produktami. To jest zazwyczaj w ten sposób, że ja sobie tutaj o ciach. Mamy tutaj taką konsystencję żelu i może zrobię to patyczkiem, słuchajcie, i nakładam odrobinę. Proszę bardzo.
Teraz się czuję jak naprawdę w prawdziwym salonie kosmetycznym. Ja później mieszam to wszystko ze sobą i nie wiem, czy to coś z tego wyjdzie teraz, słuchajcie, kochani. Są jeszcze produkty, do których nie jestem jakoś bardzo przywiązana, ale są to na przykład dwa podkłady, które właśnie dostałam od mojej siostry. Dwa produkty to są po prostu, mówcie mi, co to jest, no przecież zwariuję. Podkłady. Podkłady do twarzy w takim bardzo naturalnym wydaniu, w bardzo naturalnym kolorze. Natomiast ja Wam powiem, że ja do podkładów mam specyficzny stosunek, to znaczy bardzo minimalistycznie podkłady nakładam na swoją twarz. Jest to dosłownie, słuchajcie, żeby Was nie skłamać, taka kapeczka. Ja tą kapeczkę rozcieram albo pędzelkiem w ten sposób, gdzieś tam w okolicy twarzy, zazwyczaj w tych miejscach, które tego potrzebują. I naprawdę bardzo, bardzo minimalistycznie podchodzę do tego tematu. Dlatego też wybieram z reguły podkłady, które są bardzo nawilżające, które są transparentne, które pozwalają gdzieś tam skórze oddychać. Choć na lato bardzo lubię używać albo samą bazę rozświetlającą, albo coś bardzo lekkiego typu krem BB, który również fajnie rozświetli twarz. Nie lubię za bardzo przykrywać twarzy. Zresztą to jest takie dosyć francuskie, prawda? Coś, co jest nie do końca perfekcyjne, jest takie autentyczne i myślę, że nasze twarze wtedy też wyglądają o wiele, o wiele lepiej niż w takich bardzo mocno wytapetowanych twarzach. Nie jestem fanką, słuchajcie, cieni do powiek. Bardzo sporadycznie zdarzy się, że gdzieś używam cieni, ale fajnie sprawdza się u mnie Fenty Beauty, chyba by Rihanna, o ile się nie mylę, to jest taka limitowana seria. I zaraz spróbuję Wam pokazać, jaki tutaj daje nam efekt. Nie wiem, czy będzie widać, czy nie będzie widać. A może powinnam pomalować oczy dla Was. Zrobię to. Zresztą pokazywałam już w odcinku o edytorialu. Można po prostu w samych kącikach, można gdzieś w okolicy oczu lub tutaj w okolicach właściwie kości policzkowych również.
Delikatnie. Bardzo fajny produkt, jeśli nie jesteście również wielkimi fankami super makijaży, to coś wieczorową porą, co się ładnie nam zaświeci, to jest właśnie bardzo fajny produkt. Dostałam również od swojej siostry Marty. Bardzo, bardzo Ci dziękuję, moja droga. O, pokażę Wam swoje pędzelki, pędzle, z których korzystam i taka historia, czyli taki pojemnik, który znajduje się w kosmetyczce, znacznie ułatwia sprawę w organizacji, czyli nie trzeba niczego szukać. Jest to fajny organizer, jeżeli tak mogę to nazwać, i wszystko jest tutaj umieszczone. Pędzelki do twarzy, pędzelki, które mają znaczenie. O, i znalazłam wśród nich, słuchajcie, eyeliner Shiseido. Nie wiem, czy to zrobię, czy nie zrobię. Postaram się zrobić. Schrzanię to koncertowo pewnie, ale on ma taką fajną ryskę, zobaczcie. I ponieważ ja nie jestem profesjonalną wizażystką i czasami mam z tym problem, żeby zrobić prostą linię, muszę przyznać, że to jest produkt, który jest dość taki intuicyjny i wspierający. No i teraz słuchajcie, makijaż tak naprawdę oczu, rzęs. Na co dzień nie mam takiej potrzeby, żeby używać maskary. Bardzo lubię siebie sauté, bardzo lubię gdzieś tam naturalny wygląd. Natomiast jestem bardzo zadowolona z tej maskary. To jest maskara Shiseido, która daje ultra taki bardzo naturalny look. Ja Wam pokażę szczoteczkę. Ok, ta szczoteczka wydaje się dość olbrzymia, natomiast ja aplikuję maskarę bardzo często tylko jedynie w kąciku oka, po to, żeby gdzieś otworzyć oko i też uzyskać taki dość naturalny efekt końcowy. No i ostatnio również pytaliście o produkty, które używam do ust. Słuchajcie, bardzo często są to również naturalne produkty, to znaczy naturalnie wyglądające produkty. Jeden z moich ulubionych pozycji i błyszczyków to jest ten Clarins. Numer, żeby Was nie skłamać, szóstka, 06, ale również stosuję jeden, który jest lżejszy, jaśniejszy i zaraz Wam pokażę, jaki on daje fajny efekt. To znaczy przede wszystkim, co jest fajne, świetne w nim, to, że nie trzeba mieć lusterka. Ja jestem kobietą, która lusterka w swojej torebce i kosmetyczce również nie posiada, więc w makijażu, w kosmetykach zależy mi na tym, żeby wszystko było dość intuicyjne, dość szybkie, sprawne i takie niewymagające, wiecie, zbyt wielkiego wysiłku. Czyli to jest świetny, świetny błyszczyk. Ten kolor uwielbiam.
Zobaczcie, który nie wymaga ani lusterka, ani specyficznych poprawek. Wygląda bardzo, bardzo na ustach naturalnie. Drugi, który również bardzo lubię i używam od lat, to jest Lip Maximizer od Diora. Nie wiem, czy powiększa usta, słuchajcie, nie o to chodzi, ale jest w takim mlecznym troszeczkę kolorze. To mi się podoba. Rzeczywiście troszkę szczypie te usta. Troszeczkę szczypie usta, ale również pozostawia taki naturalny, naturalny efekt końcowy, więc to jest takie też moje must have. I ostatnia pomadka, którą Wam pokażę, bo mam ich jeszcze kilka, ale to jest pomadka, o którą pytaliście mnie, przynajmniej niektórzy z Was, po ostatnim odcinku, Yves Saint Laurent Fuchsia. Ja myślę, że część z Was widziała mnie już w niektórych odcinkach. Ja w tym sezonie, powiedzmy sobie, odkryłam fuksję, słuchajcie. O ile dawno nie używałam fuksji, powróciłam do niej po latach i muszę Wam powiedzieć, że czuję się z nią obłędnie. Uwielbiam ten kolor, słuchajcie, zobaczcie, jest niesamowity. I to jest taki kolor, kiedy na przykład jak mam jakieś spotkania jako osobista stylistka w firmach z kobietami, czy robię jakieś własne eventy, czy mam jakieś spotkania biznesowe, na których chcę dobrze wypaść, tudzież na których chcę dodać sobie poczucia takiego, wiecie, pewności siebie, to jest właśnie kolor ust, który na pewno sprawi i doda mi pewności, poczucia pewności siebie. Na pewno to jest świetny, świetny kolor. Kochani, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o sekrety mojej kosmetyczki. Ta kosmetyczka oczywiście zmienia się w zależności od potrzeb, od pór roku. W podróż staram się zabierać, <laughs> tak, muszę przyznać, że kosmetyczka robi się nieco bardziej kompaktowa, minimalistyczna. Zabieram naprawdę potrzebne produkty, aczkolwiek myślę, że te produkty, które Wam pokazałam, są sprawdzone. Myślę, że ze spokojem mogłabym Wam je polecić, chociaż każdy będzie miał swoje indywidualne potrzeby, nie oszukujmy się. Natomiast hit, hit, słuchajcie, naprawdę odkrycie to jest ten krem. Ja się w nim zakochałam i chciałabym przetestować, powiem Wam, w inne linie i zobaczyć, jak zachowują się na twarzy, na skórze. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy odcinek ekstra. Mam nadzieję, że było kobieco, w dobrym tonie i widzimy się już we wtorek w kolejnym odcinku o 18:15. Życzę Wam pięknego dnia, pięknego weekendu. Do usłyszenia.
Go on and live in the moment, yeah. This is your moment to shine.